Zaproponowała, żeby zadzwonił do Dave'a Newsoma, funkcjonariusza służb porządkowych w Tashmore. W końcu ten Shooter mógł być niebezpieczny. Mort odpowiedział, że to nie będzie konieczne, przynajmniej na razie, ale zapewne da Dave'owi znać, jeśli John Shooter ponownie się pojawi. Po kilku kolejnych sztywnych uprzejmościach zakończyli rozmowę. Mort wyczuwał, że Amy wciąż ma do niego żal o sugestię, że Ted może przesiadywać na fotelu Mortusia i spać w jego łóżku, ale nie miał pojęcia, jak mógłby uniknąć wspomnienia o Tedzie Milnerze. Przecież ten człowiek stał się częścią życia Amy. Poza tym to ona zadzwoniła. Miała to swoje dziwaczne przeczucie i złapała za telefon. Mort dotarł do miejsca, w którym ścieżka biegnąca nad jeziorem się rozwidlała. Prawa odnoga wspinała się po stromym brzegu z powrotem ku Lake Drive. Wybrał tę trasę i teraz szedł powoli, rozkoszując się barwami jesieni. Kiedy pokonał ostatni zakręt i zobaczył wąską wstążkę asfaltu, z jakiegoś powodu nie zaskoczył go widok zakurzonego niebieskiego kombi z tablicami z Mississippi, które stało jak zbity pies przywiązany łańcuchem do drzewa, ani szczupłej postaci Johna Shootera opierającego się o przedni błotnik z rękami skrzyżowanymi na piersi. Mort czekał, aż jego serce przyspieszy, a ciało zaleje adrenalina, ale serce utrzymywało normalny rytm, a gruczoły działały po swojemu i na razie postanowiły zachować spokój. Słońce, które wcześniej schowało się za chmurę, teraz ponownie się pokazało, a jesienne kolory i tak jaskrawe, jakby stanęły w ogniu. Pojawił się cień Morta, ciemny, długi i wyraźny. Czarne włosy Shootera sprawiały wrażenie jeszcze czarniejszych. Niebieska koszula wyglądała na bardziej niebieską, a powietrze stało się tak przejrzyste, że wydawało się, iż mężczyznę wycięto z rzeczywistości jaskrawszej i bardziej żywotnej niż znany świat. Mort zrozumiał, że mylił się co do przyczyn, dla których nie zadzwonił do Dave'a Newsoma. Mylił się albo oszukiwał siebie oraz Amy. Tak naprawdę chciał sam zająć się tą sprawą. Może po to, żeby udowodnić sobie, że wciąż są rzeczy, z którymi sobie radzę, pomyślał, a następnie ruszył w górę zbocza ku Johnowi Shooterowi, który czekał na niego, opierając się o samochód. Spacer ścieżką wzdłuż jeziora był długi i powolny, a myśli Morta zajmowała nie tylko rozmowa z Amy, kiedy od czasu do czasu omijał leżące drzewa albo przystawał, żeby puszczać kaczki. W dzieciństwie potrafił tak rzucić odpowiednio ukształtowanym kamieniem, tak zwanym płaszczakiem, że ten odbijał się od wody nawet 9 razy. Ale dzisiaj jego najlepszy wynik wynosił 4 odbicia. Zastanawiał się także, jak sobie poradzić z Shooterem, kiedy albo jeśli ten się ponownie pojawi.
To prawda, że ogarnęło go chwilowe, a może wcale nie chwilowe poczucie winy, gdy zobaczył, jak podobne są oba opowiadania, ale już rozwikłał tę zagadkę. Takie ogólne poczucie winy czasami dotyka wszystkich autorów fikcji literackiej. Co do Shootera, jedynymi uczuciami, które go wypełniały, były rozdrażnienie, złość oraz rodzaj ulgi. Mortem od miesięcy targała niesprecyzowana wściekłość. Dobrze było wreszcie znaleźć dla niej konkretne ujście. Znał stare powiedzenie, że jeśli 400 małp będzie stukało w 400 maszyn do pisania przez 4 miliony lat, to jedna z nich stworzy kompletne dzieła Szekspira. Nie dawał temu wiary. Nawet gdyby to była prawda, to John Shooter nie był małpą i nie żył od tak dawna, niezależnie od tego, ile miał zmarszczek. Zatem Shooter skopiował jego opowieść. Dlaczego jego wybór padł akurat na porę zasiewu, tego Mort Rainey nie pojmował, ale wiedział, że właśnie tak się stało, ponieważ wykluczył przypadek i doskonale zdawał sobie sprawę, że chociaż mógł ukraść tę historię, tak jak wszystkie pozostałe z wielkiego wszechświatowego banku pomysłów, to z pewnością nie ukradł jej panu Johnowi Shooterowi z wielkiego stanu Mississippi. Ale w takim razie skąd Shooter ją skopiował? Mort uznał, że to jest najważniejsze pytanie, a odpowiedź na nie pozwoli zdemaskować tego człowieka jako oszusta. Istniały tylko dwie możliwości. Ponieważ pora zasiewu ukazała się zaledwie dwukrotnie, najpierw na łamach magazynu detektywistycznego Ellery Queen, a następnie w zbiorze opowiadań Morta Każdy jest kapusiem. Daty wydania poszczególnych opowiadań w zbiorze zazwyczaj znajdują się z przodu książki, a tę formułę zastosowano także w Każdy jest kapusiem. Mort sprawdził informacje dotyczące pory zasiewu i odkrył, że tekst pierwotnie został wydrukowany w czerwcowym numerze magazynu detektywistycznego w 1980 roku. Z kolei zbiór opowiadań opublikowało wydawnictwo St. Martin's Press w 1983 roku. Od tamtej pory ukazały się kolejne wydania, wszystkie poza jednym w miękkiej oprawie, ale to nie miało znaczenia. Musiał się skupić na tych dwóch latach, roku 1980 i 1983, a także zaufać swojemu przekonaniu, że poza agentami i wydawnictwami nikt nie zwracał większej uwagi na informacje podane drobnym drukiem na stronie z notą o prawach autorskich. Mając nadzieję, że John Shooter założył, jak większość czytelników, że tekst, który przeczytał po raz pierwszy w zbiorze opowiadań, nigdzie się wcześniej nie ukazał, Mort podszedł do mężczyzny i stanął naprzeciwko niego na skraju drogi.